REALNEWS.pl, Aleksandra Florczak, jest ze mną Esmeralda Godlewska. Już niedługo gala PUNCHDOWN 3. Słuchaj, powiedz mi, jak się czujesz z tym, że jesteś jedną z pierwszych kobiet, które będą brały udział w takiej walce?
No nie jest to dla mnie nowość. Już wcześniej byłam prekursorką walk kobiecych w Polsce. Jestem podekscytowana, cieszę się. Oczywiście liczę na wygraną, natomiast dla mnie jest to przygoda, kolejna przygoda i w sumie nie mogę się już doczekać 20 marca.
Rozumiem, a jak oceniasz w ogóle swoją przeciwniczkę?
W kategorii jakiej, jak oceniam?
To znaczy w kategorii tego, jak jakby będzie ona przygotowana do walki, czy uda ci się ją pokonać, boisz się tego, co się stanie?
Gdybym się bała, to po pierwsze by mnie tu nie było, a po drugie przygotowania do walki PUNCHDOWN, gdzie jednak są to strzały w twarz, no raczej jako takich przygotowań nie ma. Nawet nie miałabym na kim tego poćwiczyć teraz. <laughs> Może gdybym miała partnera, to miałabym na kim zrobić kilka prób, ale <laughs> to będzie spontan. No i tak jak mówię, no, dla mnie to jest kolejna przygoda. Ja bardzo lubię nowe wyzwania i również dzięki tej gali wzięłam się za siebie i może jeszcze tego nie widać do końca, ale za kilka miesięcy też przejdę metamorfozę mojego ciała.
A coś więcej możesz powiedzieć?
Na temat?
Metamorfozy?
No co, no trzeba zrzucić parę kilo z tyłka i tyle.
Rozumiem, o to chodziło. Powiedz mi proszę, brałaś udział już w organizacji Fame. Jak ci się podobało wtedy tam? Jak współpraca z włodarzami? I czy chciałabyś wrócić w ogóle do tej organizacji, gdybyś miała taką propozycję?
Zostawię to bez komentarza. Dla mnie liczy się teraz gala PUNCHDOWN i jej włodarze, a tamto, tak jak mówię, no, to było, to jest przeszłość. Teraz mamy nowe wyzwanie i tego się trzymam.
Rozumiem. Słuchaj, a jeżeli chodzi o Ewelonę, spór zażegnany?
Jeżeli chodzi o Ewelonę, akurat miałyśmy okazję spotkać się wieczorną porą na mieście w Łodzi. Bardzo dobrze się bawiłyśmy i wybaczyłyśmy sobie to wszystko, także wiem, że trzyma za mnie kciuki, pomimo tego, że była w programie z Anastazją.
I <laughs> nawet chciałaby, żebym za nią jeszcze dała dodatkowego strzała Anastazji. <laughs> Ale tak, teraz moje stosunki z Eweloną są dobre i nie ma już tutaj między nami żadnej kłótni.
Rozumiem, a jeżeli chodzi o Anastazję, to jest między wami jakiś konflikt?
Nie, ja ją lubię. Ja ją lubię. Ona jest takim chucherkiem, że ja się boję, że ja ją tam skrzywdzę. Ale to jest show, to jest widowisko, tak? Więc jeżeli o nią chodzi, no to jest może mi nie tyle, że obojętna, ale <clears throat> personalnie jej nie znam. Natomiast no teraz się widziałyśmy właśnie na przebiórce, no i tak jak mówię, no to jest takie chuchereczko, że no boję się, że zrobię jej krzywdę.
Esmeralda, powiedz mi jeszcze, jeżeli chodzi o walkę, która będzie miała miejsce, oczekujesz jakiego odbioru swoich fanów? Bo myślę, że oni no już wiedzą, na co cię stać, ale jakby kibicują, są za tobą. Jak to u ciebie wygląda?
Absolutnie. Poprzednia federacja to było zupełnie coś innego niż PunchDown. Czy moi fani są gotowi na to? Nie wiem, bo dla nich to też będzie nowość. Na razie były dwie gale PunchDown i jeszcze wiele osób nie wie, że takie coś istnieje w Polsce, więc bardzo, bardzo się cieszę, że mogę się przyczynić do tego, iż dzięki mnie PunchDown zyska też większą popularność w naszym kraju, ale także i za granicą.
No tak, bo będzie on transmitowany także poza...
W Stanach Zjednoczonych, tak.
Rozumiem. A powiedz jeszcze, czy czekasz na jakąś walkę? Oczekujesz walki jakiejś, jeżeli chodzi o stronę męską tutaj? Komuś kibicujesz?
Jeżeli chodzi o stronę męską, nie znam zawodników, natomiast z czystej ciekawości obejrzałam kilka ich walk poprzednich i byłam przerażona tymi nokautami. No ale wiadomo, no my jesteśmy kobietami, więc siła tego ciosu na pewno nie będzie aż tak duża, chociaż wszystko się może zdarzyć. <laughs> Także no zobaczymy. No ja jestem podekscytowana. Od marca rusza sprzedaż pay-per-view. Niestety ze względu na COVID nie może być z nami publiczność, ale mam nadzieję, że będą nas oglądać online, bo na pewno damy świetne show i będzie to duże wydarzenie. I bardzo bym chciała, i tego życzę nie tylko sobie, ale przede wszystkim tutaj włodarzom gali PunchDown, a Że za jakiś czas będzie ona górowała nad innym popularnym przedsięwzięciem.
Rozumiem, okej. Powiedz mi w takim razie ostatnie pytanie do ciebie. Co chcesz przekazać swoim przyszłym oglądającym? Czego mogą się po tobie spodziewać?
Ja sama nie wiem, czego ja mogę się po sobie <laughs> spodziewać, więc cóż mogę im powiedzieć? Aby kupowali pay-per-view jak amerykańsko <laughs> zabrzmiało, bo na pewno będzie to bardzo, bardzo ciekawe widowisko. Zwłaszcza, że zarówno ja, jak i Anastazja jesteśmy bardzo temperamentne, więc wszystko się może zdarzyć.
Słuchaj, to jeszcze może nie ostatnie w takim razie, bo przypomniało mi się, że ostatnio na twoim Instastory wrzuciłaś parę filmików, ucinków nagrań z jakby Anastazją w roli głównej. Co tam się działo?
Generalnie bardzo fascynowało mnie zawsze to, że Anastazja twierdziła, iż podbiła Seszele, więc chciałam pokazać, że pomyliła się w słowie podbiła na została pobita na Seszelach, więc nie wiem, co ci powiedzieć. Jakie było pytanie? <laughs>
Chodziło mi o to po prostu, co tam się wydarzyło, no bo jednak została trochę poturbowana przez tego uczestnika i to tak troszeczkę nie w smak jednak pozostaje.
No zawsze jeżeli ma miejsce przemoc mężczyzny w stronę kobiety, jest to całkowicie nieakceptowalne. Natomiast jeżeli chodzi o resztę tych filmików, które również umieściłam, no to jednak taką atencjuszką tych awantur, prowokatorem tych awantur, no była Anastazja, nie oszukujmy się, więc było mi z jednej strony jej szkoda, że była tam tak potraktowana, ale z drugiej strony tutaj w polskich programach reality show również postępowała w podobny sposób. Natomiast no, dziewczyny tutaj w Polsce były dla niej bardziej łaskawe niż tam na Seszelach. Mhm.
I teraz ty pokażesz jakby tą drugą stronę.
Wiesz, ja idę po wygraną. <clears throat> Jestem jej pewna praktycznie na 99%, więc no cóż, no, życzę jej powodzenia, ale wiadomo, kto wygra. <laughs>
Słuchaj, no to życzę ci powodzenia i do zobaczenia 20 marca.
Dziękuję bardzo i trzymajcie kciuki.
Dziękuję.